Jest, wziął jeszcze raz. Mamy go. No cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale. No ja dzisiaj dwa kije ze sobą, jeden na klenia, jeden na szczupaka. A z tego względu, że powiem wam tak, pogoda szalała ostatnio, woda poszła do góry. No i z kleniami może być różnie, także taki mały zapas w razie czego, aby klenie nie gryzły, będzie kij szczupakowy. No i zobaczymy, co będzie się działo. Godzina chwilę po siódmej, jak widzicie, klimat jest mega. No i zobaczymy, czy skusimy coś fajnego. A, był. Był. Weźmy jeszcze. Jest, wziął. Jest, mamy go, drugi poprawił. Ale potrzebował jeszcze jeden rzut, ale poprawił, mamy go. O, gałąź. W akcji Seledyn z czarnym łbem. O. I mamy szczupaka. I dobra. Pierwszy zameldował się szczupak. Rzuty już były oddane za kleniem, no niestety nic. Ale szczupak brał na dwa razy. Przyzwoity, 68 cm, zmierzony. No i pierwsze branie już takie słabsze, ale drugie już naprawdę fajnie wziął. Ale za kleniem mówię, będę rzucał. Będę robił tak, że w pierwsze miejsce zachodzę, podaję za kleniem, nie bierze, wtedy podaję za szczupakiem. Także puszczam go. I poszli. Pięknie. Pierwsze branie na nowego flyspina w takim malowaniu, no petarda. Powiem wam, że pracuje kosa. 7-gramowe obciążenie. No jak widzicie, fluo już swoje przeżyło z poprzednich szczupaków. No byłem na ostatnim wypadzie.
Jest. Wziął. Widziałem. Rozmiarowy chyba będzie podobny co tamten. Widzicie, rzucone za spowolnienie. No i proszę, długo nie trwało. Jest. Wejdź, wejdź z tego zielika. Nie chcę, patrzcie, twardo idzie tam. I do wora. No chodź, chodź, chodź. Jest. No melduje się kolejny szczupak. Rozmiarowo podobny pewnie co tamten, pod 70. No i muszka wciąż ta sama, widzicie, seledynek. Pięknie zebrał, widziałem całą akcję. Także, no nic, rzucamy, mówię. Kleni na razie nie ma. Podaję, ale nie widać ich, także miejmy nadzieję, że ich też skusimy. I poszedł. Na flyspin wciąż ten sam. Fluo niestety musiałem skrócić, jak mówiłem wcześniej, swoje przeżył. Także już mam krótszy przypon. No a miejscówka, no mówię, spowolnienie, no typowe miejsce dla szczupaka, spowolnienie tutaj podane i pewnie sobie wyszedł i chwilę później wziął. Przez drzewo przeszło. Patrzcie, mam rybę. Od razu. I to klenio. A przez drzewo przestrzeliłem się. Ale na szczęście puściło. Ale to było zebranie. No to będzie klucz. No mówię, kleni miałem wcześniej parę brań, ale to były małe ryby. Teraz zebrał już lepszy. Już ładniejszy. No ten już jest ciekawy. No był piękny strzał. Konkretny kaban. I do wora. No to melduje się pierwszy. I od razu konkretny kaban. No branie, jak widzieliście, przerzucone przez drzewo. Całe szczęście, że ta pletka tam się nie zaplątała na tym drzewie, bo było grubo. Od razu po zacięciu puściło hol. No i gruby kaban w akcji Mamba. Większy kaliber 4,2 cm, 5 gram. Będziemy go na miarkę, zobaczymy ile ma. Lecimy i mamy 56. No strzał potężny pod samymi drzewami. Tutaj macie mambę, na którą wziął. Zielona, białe paseczki. Mamba, która też już mi dała sporo dużych ryb. No i widzicie, wpadło i od razu agresja. I poszli. Jest, wziął. Ładna ryba. Pod samym tym brzegiem tam. Duża guma, 22 cm. I fajny szczupak. No na pewno, a patrzcie, spadł. I to największy był dzisiaj. Szkoda. A branie na Furious Baits, 22 cm w takim malowaniu. No ja robię drogę powrotną. No niestety zaczął bardziej wiać, co będzie przeszkadzać przy kleniach. No ale nic, będziemy dalej działać. No i powiem wam, ten ostatni szczupak to już przyzwoity był. Naprawdę już taki podejrzewam z 8 dych był. Także no szkoda. No ale nic, zobaczymy, może jeszcze jednego skusimy. Jest, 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 idzie, idzie. Jest przy brzegu, taki 60-taczek. Ale zobaczymy, czego skusimy do brania. A, patrzcie, był. Ale zebrał fajnie. Nie wpiąłem go, no. Aż nie wierzę. Weź, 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 weź jeszcze raz. No Janusz, łap to normalnie. Jest, wziął, parcie, spadł mi, no. Ale był. Może poprawi jeszcze. No dawaj, dawaj, jeszcze raz weź. Poprawimy. Jest, wziął jeszcze raz. Mamy go. Wziął, wziął. Poprawił. O, ładniejszy. Pysk otwarty. Chodź, chodź, chodź. Co on tak się złapał dziwnie? Zobacz, jaki oporny. Nie walczy. Bokiem idzie, dostał z boku. Chodź, chodź, chodź. Jest, jest. I dobra. Zmiana miejscówki. Kleni nie widać, jak widzicie, wieje na maksa. Podwójne branie. Mega strzał. No i zobaczcie, jest. No to będzie największy dzisiaj. No widzicie, zmiana miejscówki daje od razu fajną rybę. A miałem ogólnie gdzie indziej jechać, ale takie korki były, mówię nie, i przyjechałem tutaj. Ale mówię, klenie w ogóle nie zbierają. No i mamy 77 z groszem. No i poszli. Branie po raz kolejny tego samego flyspina. No dzisiaj dało, nie wiem, z 7 brań. Także jak widzicie, kosi, kosi.
Siedzi. Mamy zebrał. Drugie branie w tym miejscu. Jest, siedzi. No pokaż się, pokaż się. Ładny klenik. I do wora. No zobaczcie jak kleń. No niestety trzy brania i się ucięło. No jak widzicie, wieje, przeszkadza jak nie wiem. Także zebrał mambę. Zaraz wam pokażę. A jego położymy na miarkę, zobaczymy ile ma. Dobra, mierzymy i mamy 51, ale zobaczcie jaki jest zgarbiony. Dobra, puszczamy go. Niech ucieka. I poszli. No już spakowany, gotowy do drogi i powiem wam, że jeszcze bym połapał, pochodziłbym za kleniem jeszcze, ale ten wiatr no przeszkadza masakrycznie. Jeszcze jakby wiał w plecy, to jeszcze pół biedy, ale wieje jest dosłownie z boku, robi się konkretny balon, także no nie idzie poprowadzić po prostu. No jak widzieliście, udało mi się zrobić dużo więcej brań szczupaka dzisiaj. Klenie już po tej ostatnio takiej załamaniu pogody, co było deszcz, wiatr, rzeka podeszła do góry. Te klenie już tak jakoś niemrawe, ale jak widzicie, jeszcze warto iść, warto próbować, bo jeszcze idzie zrobić brania. Także tyle z mojej strony. Zapraszam na kolejne odcinki, zapraszam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się i do następnego.